Siema, z tej strony Ciufel. Dzisiaj taki odcinek trochę poza konkursem. Nie uwierzycie, co się stało. Sprzątam sobie na magazynie. Sprzątam, sprzątam i nagle patrzę, jakaś dziwna skrzynia. No sądząc po zawartości, pewnie dzidy. Ale zobaczcie sami zresztą. Już wam pokażę. Proszę bardzo, skrzynia. No, skrzynia, okej. Otwieramy. I co jest w środku? No i pomyślicie sobie, no nic szczególnego, no skrzynia pełna replik, skrzynia pełna kałachów, tak? To są repliki, tak? Proszę bardzo. Czy tak wygląda replika w środku? To jest replika? Pytam się. To jest replika? Trzeba zapytać Dzidę, o co tutaj chodzi. Dzida!
Siema.
Co to jest?
To? Replika AKM.
Replika ma pełne suwadło z tłokiem?
Jak jest na ostrych częściach, to tak.
A gdzie tu się wkłada baterię?
Do kolby.
Aha.